Cześć, mam na imię Ewelina, jestem specjalistą do spraw HR i dziś i jutro jestem dla Was na hali Podpromie. Tutaj na zorganizowanych Międzynarodowych Targach Pracy reprezentujemy firmę FIBRAIN i przedstawiamy Wam wszystkie aktualnie dostępne oferty pracy. Poszukujemy pracowników na stanowiska zarówno produkcyjne do naszej fabryki w Jasionce, jak i w Zaczerniu, ale również na stanowiska okołoprodukcyjne, m.in. magazynierów, elektromechaników utrzymania ruchu czy kontrolerów jakości. Do naszego oddziału w Głogowie Małopolskim poszukujemy również specjalistów z zakresu zakupów, czyli specjalista do spraw zakupów, czy specjalista do spraw realizacji zamówień. Tutaj poszukujemy osoby znającej język francuski. Zapraszamy Was bardzo serdecznie na nasze stoisko numer 15. Jesteśmy dostępni dla Was w godzinach od 9 do 15 dziś i jutro. Bardzo zapraszamy.